Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś przychodzę do Was z kalendarzem adwentowym z Zalando. Słuchajcie, w tamtym roku tak długo się zbierałam, żeby go zamówić, aż w końcu okazało się, że mi go wykupili. Także w tym roku, jak tylko pojawił się na stronie, to od razu go zamówiłam i mam. Jak widzicie, jest tekturowy, ale powiem Wam, że jest bardzo ciężki. Z przodu wygląda on w ten sposób, czyli jest otwierany takie drzwiczki. I oczywiście źle go złapałam i gdyby nie ta, słuchajcie, blokada, to by mi się wszystko wysypało, bo są tutaj szufladeczki. Koszt tego kalendarza to 130 euro, także jeśli interesuje Was zawartość, to zapraszam do oglądania. Ściągłam sobie już tutaj to zabezpieczenie, także zaczynamy otwieranie. W środku wygląda w ten sposób. Powiedziałabym, że bardziej letni niż zimowy, no ale nie szkodzi. I numerek jeden mamy tutaj i mamy dość spory. I od razu wyleciało. I słuchajcie, pod numerkiem 1 mamy zapakowane, jak widzicie, w papier brązowy. Pod numerkiem 1 mamy, słuchajcie, Babor i to są ampułki Perfect Glow. I one są, słuchajcie, 7 ampułek po 2 ml. I z tego, co wyczytałam na stronie, to jest to pełnowymiarowy produkt. Także numerek 1. Ja sobie będę od razu te szufladki wkładać, żeby mi się to nie rozwaliło. Numerek 2. Numerek 2 mamy tutaj. I pod numerkiem 2 mamy, co to jest? Bobbi Brown, a, maskara. Także mamy taką maskarę o pojemności, słuchajcie, jest tutaj pojemność podana. 3, ojejku, wyostrzy się, 3 ml, czarna maskara, także zaraz zobaczymy, jak wygląda. Powiem Wam, że nie, taka. Nie miałam jeszcze do czynienia z produktami z Bobbi Brown, także fajnie przetestuję. Numerek 3. Tutaj spory i ciężki. I pod numerkiem 3 mamy piankę pod prysznic z Rituals i to jest, słuchajcie, pełnowymiarowy produkt, 200 ml. Także spoko, chociaż tak jak żeście mogli oglądać ostatnio mój kalendarz z Rituals, nie mój zapach, ale może się przekonam, także pianeczka. Numer 4. Numer 4 mamy tutaj. I pod numerkiem 4, co to, nie ma tu nic? A, okej. Ze Star Skin VIP mamy tutaj złote płatki takie maseczkowe pod oczy.
Także spoko. Będę mogła sobie przetestować. Chociaż nie wiem, czy już ich kiedyś nie miałam. To był numer 4. Numer 5 mamy od razu też tutaj. I też coś płaskiego. Pod numerem 5 mamy rzęsy. Ja ogólnie nie noszę doczepów, ale może na jakąś imprezę. Kto wie, kto wie. Także mamy tutaj rzęsy z Ardelki. I to była piąteczka. Co my tutaj, słuchajcie, będziemy mieć na Mikołaja? Gdzie jest Mikołaj? Ale malutki. Hu, hu, hu. Na Mikołaja, słuchajcie, numer 6. Mamy Estée Lauder. I to jest, słuchajcie, zsynchronizowany kompleks multi regenerujący na dzień. Też nie wiem, słuchajcie, czy kiedyś nie było tego w kalendarzu jakimś. Zaraz zobaczymy. Tak, często się to, słuchajcie, pojawia w kalendarzach i tu jest pojemność, czy tu jest podane? 7 ml. Także już to jest chyba trzecie opakowanie moje. Numer 7. Numer 7 mamy tutaj, też malutkie. Pod numerkiem 7 jest, słuchajcie, co to jest? Jecca Blac Glow Drops. I co to jest? Rozświetlająca róża perłowa. Ale co to będzie? Słuchajcie, zamknięte. Otworzymy, zobaczymy. Czy to będzie jakiś rozświetlacz do twarzy? Oh my god. Zobaczcie. To jest jakiś kremowy rozświetlacz do twarzy. No powiem Wam, że tego się nie spodziewałam. Kompletnie. Tak, piszę. Highlighting. Także super. <laughs> Mamy rozświetlacz. Od razu sobie to, słuchajcie, wytrę, żebym nie popaprała wszystkiego. Delikatnie to rozsmaruję, żebyście zobaczyli. Taki naprawdę mega, mega delikatny kolor, złoty, ale ładny. Numer to był 7, numer 8, 8, 8, 8, 8. Tu mamy ósemkę. Coś dużego, coś lekkiego. Pod numerkiem 8 mamy Czy to jest opaska na włosy? Tak, opaska na głowę ułatwiająca codzienną pielęgnację. I ona jest, słuchajcie, dostępna tylko na Zalando. To jest taka ich wyłączność. Także mamy taką opaseczkę. Nie będę jej tu może wyciągać. O, tak Wam pokażę. Taką polarową. To akurat fajne. Aha, bo ona ma tu, słuchajcie, druciki. No to jeszcze lepiej. <laughs> Ósemeczka, numer 9. Numer 9 mamy tutaj. Powiem Wam, że możliwe, że moje dziecko będzie bardzo zadowolone z tego kalendarza, szczególnie z tych szufladek. Pod numerkiem 9 Korres na noc Sleeping Special. Czyli to będzie, słuchajcie, jakaś maseczka chyba na noc, witamina Super C. Chyba tak. I tutaj mamy 20 ml. Apteka Dzika Róża. Czyli tak to będzie maseczka na noc. To był numerek 9. Numerek 10. Dziesiątka, dziesiątka. Tu mamy dziesiątkę dużą. Zbliżamy się prawie do połowy. Powiem Wam, że jestem zadowolona. Pod numerkiem 10, co my tutaj mamy? Tu mamy z firmy 3 Ina kremowy cień do powiek. 5, 3, 2 numerek. Chcę go otworzyć, zobaczyć, jak wygląda. Oho, okej. Dobra, on jest, słuchajcie, brokatowy. Myślę, że będzie ładnie wyglądać. Jest tutaj zamknięty, więc go nie będę teraz otwierać. Także fajny prezent. Dziesiątka, jedenastka. Mamy do góry. Słuchajcie, najlepsze jest to, że niektóre okienka są totalnie duże, a są malutkie produkty w nich. I tutaj mamy coś z Clinique, a dokładnie odżywkę nawilżającą. Jak to się otwiera? Otworzę to. I to jest chyba ich taki kultowy produkt. Tak mi się wydaje. Powiem Wam, że nigdy nie używałam nic z Clinique, więc no nie bardzo wiem. Ale mamy maseczkę i jej tu jest, słuchajcie, 15 ml. Numer 12. I słuchajcie, mamy połowę. Co będziemy mieć pod dwunastką? Coś malutkiego. Czy tu coś jest?
Ok, mamy, słuchajcie, tutaj pędzelek wegański do oczu z Lura. Lula, Lura, Luria. Jakoś tak, słuchajcie, nie umiem doczytać do końca, ale taki malutki pędzeleczek. Numer 13 mamy do góry. Tu mamy coś małego, a ciężkiego. Czy to będzie mydełko? Nie. To jest, słuchajcie, czerwony, klasyczny lakier do paznokci. Także taki lakierek. Numer 14 mamy tutaj. Powiem Wam, że jak na razie naprawdę podoba mi się ten kalendarz. Numer 14. I tutaj pod numerkiem 14 to jest, słuchajcie, masażer do twarzy. Gua Sha Massage Tool. Jestem ciekawa, czy jest w kolorze różowym. Tak jak na obrazku. A jest, otworzę. Otworzę. Tak wygląda, taki przezroczysty. Także będziemy testować. Numer 15. Gdzie jest 15? Gdzie jesteś? Tu jest 15, też duża, ale mały środek. Nie, po prostu ja tego nie ogarniam. Pod 15 coś małego. I pod 15, słuchajcie, mamy szminkę matową z Maca Mini Mac. Tu jest jakiś kolorek. Tak, 608 Mechr. No nie wierzę. To samo co Rituals, ta sama nazwa. Także jakiś zbieg okoliczności. Numer 16 mamy tutaj. Słuchajcie, będę miała jeszcze kilka innych kalendarzy. Także mam nadzieję, że już na ten weekend, bo miały być na tamten, co był, ale się nie udało, także teraz będzie prawdopodobnie na ten. I pod numerkiem 16 mamy, słuchajcie, maskę enzymatyczną z dyni Peter Thomas Roth. Tak wygląda. I pojemność to jest 14 ml. Jaki to był numerek? 16. Teraz 17. Mamy tutaj. No, samo wyleciało. I pod 17, Boże, wszystko mi z rąk leci. Pod 17, słuchajcie, mamy krem do rąk, morski krem do rąk, 40 ml.
Numer 18 mamy tutaj. Słuchajcie, zbliżamy się już pomalutku do końca. Fajnie zapakowane, że wyleciało od razu. Numer 18. Co my tutaj, słuchajcie, mamy? Krem pod oczy z kawą. Naturalny, wegański, z kawą i z klonem. Może otworzymy, zobaczymy. Taki w słoiczku, także fajnie, zobaczymy. Tak wygląda w środku. Powiem Wam, że jakoś nie pachnie za bardzo. <laughs> Ale będziemy testować i pojemność to jest 15 ml. 19, to była 18, tak, 19. 19 mamy, słuchajcie, dużą. I też jest duży produkt. I pod 19 jest, słuchajcie, nie wierzę, serio. Jest Foreo Luna Mini 2. Czyżby mi już tu ząbek wygryźli? Ale to wygląda <laughs> w kolorze różowym. Powiem Wam, że cieszę się z tego produktu bardzo, bo chciałam kiedyś zamówić, ale jakoś tak schodziło, że jednak nie, bo coś tam. A jak sprawdzałam na internecie, to koszt tego Foreo to jest około 150 euro. Także jedno Foreo to koszt całego kalendarza, także naprawdę spoko. Dalej 20. 20 mamy tutaj, też duże i ciężkie. Pod numerkiem 20. O, o, o. Mamy, słuchajcie, spray z aloesem, z ziołami i z wodą różaną, 118 ml. I nie wiem, czy to nie jest pełnowymiarowy produkt, nie jestem pewna. I to jest Mario Badescu. Fajnie, muszę to przetestować. To jest do twarzy ogólnie, nie? 21. Gdzie my mamy? Tu mamy też 21 duże. Słuchajcie, na sam koniec same duże okienka. 21. I same butelki. I po 21 mamy Professional High Care Keratin. To jest do włosów 100 ml. I to jest odbudowywujące mleczko do włosów. Także powiem Wam, że fajnie. Nie wiem, czy to jest pełnowymiarowy produkt, czy nie. Ale widzę, że już tu się delikatnie otworzył. Także no fajnie, na pewno przetestuję. 21 to było, 22 mamy tutaj.
Po 22 mamy, słuchajcie, olejek oczyszczający do twarzy. Tak, make-up. Także też będę testować. 23. Mamy tutaj takie malutkie, czyli nie mamy wszystkich do końca dużych, prawie wszystkie. 23 mamy o Kiko Green Me Eyeliner. Czyli mamy eyeliner i pojemność 2,5 ml i jest w kolorze czarnym. Także fajny taki eyeliner, jak lubię. I ostatnie okienko, 24 mamy tutaj. Mamy coś ciężkiego, ale średnio dużego. I tutaj, słuchajcie, mamy Augustinus Badera i to jest krem do twarzy. I powiem Wam, że ostatnio widziałam, że też jakiś kosmetyk z tej serii jest w kalendarzu adwentowym z Sephory i są to bardzo drogie produkty. Także no, jestem bardzo go też ciekawa. I jego zawartość to jest 15 ml. Także z chęcią przetestuję. No i kochani, to już wszystko. Cały kalendarz został otwarty. No i tak wygląda cała zawartość kalendarza i muszę Wam powiedzieć, że jestem z niego mega zadowolona. Chyba najbardziej z tych wszystkich do tej pory, które miałam, to ten jest najlepszy. No i koszt 130 euro to jest koszt, słuchajcie, samego tego Foreo. I jeszcze małe sprostowanie odnośnie produktu z Estée Lauder. Nie jest na dzień, tylko na noc. Nie wiem, dlaczego mi się ubzdurało, że jest na dzień. On po prostu, ten produkt jest na noc. Dajcie znać, co myślicie o tym kalendarzu. Czy warto kupić, czy nie warto. Ja myślę, że jak najbardziej warto i jak najbardziej jest wart swojej ceny. Także to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Oczywiście łapkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa!